Siemaneczko, z tej strony Pocisk siedem, a tutaj mam teraz dla was bardzo fajną powtóreczkę na T pięćdziesiąt cztery E jeden na mapie, jak widzimy, Lakeville, e, w wykonaniu tutaj, e, kolegi Tomek, e, dziewiętnaście. E, no i zobaczymy, co tutaj kolega, e, ciekawego zrobi. E, ja bardzo miło wspominam ten pojazd T pięćdziesiąt cztery E jeden. Wiem chyba nim najwięcej doświadczenia w grze, e, oraz doświadczenia, bo to doświadczenie było wtedy trzy tysiące, pamiętam, a uszkodzeń chyba coś około dziesięć tysięcy, nie jestem tego w stanie teraz wam powiedzieć, ale możecie sobie zobaczyć na mojej tutaj, e, s-, profilowej stronie World of Tanks i tam na pewno ta informacja w profilu gracza się znajdzie. Tak, ten pojazd bardzo mi się spodobał. Jak na tamte czasy był bardzo fajny. O, ładny tutaj kolega oddał strzał. Bardzo, oj, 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 oj. Hmm, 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 jakież to jest bajeczne działo. trzydzieści cztery sekundy tylko przeładowanie. Także bardzo szybciutko, ale już mamy jeden pojazd zniszczony, także naprawdę to jest... E, no już mamy damage zrobiony, jednego fraga, także jest całkiem sympatycznie. Ale oczywiście tutaj wyrzuciło na topkę. E, jak widzimy, tylko tutaj są jest tak jakby w trójce, dziewiątek, także bardzo, bardzo fajne losowanie. E, reszta są z ósemeczki, także można zarobić na tej bitwie naprawdę bardzo dużo, szczególnie że Emil, widzę, jak teraz dobrze widzę, pojechał na lewą stronę grać tam na wieżę. Tu mam prototypa kolejny, widzę pojazd na środku, który można strzelać. No i trochę to był fartowny strzał, ale czy będzie do... Ho, ho, ho. Widzę, że kolega tutaj pięknie na tym środku, e, killuje tutaj, e, różnych osobników i znowu przeładowanie trwa trzydzieści cztery sekundy. Dwa pociski wystrzelane, wtedy też dwa, także już jeden magazynek tak jakby został wystrzelany. No i cóż, em, przeładowujemy sobie i dalej będziemy wjeżdżać. Może troszkę, e, dam gazu na powtórkę, żeby było to troszkę szybciej, ponieważ na razie tu się nic nie dzieje e, zbyt ciekawego, także tutaj koledzy kapują. No i zobaczymy, czy coś tu kolega, no widzicie, pojechali jedną stroną, tamtą lewą, co moim zdaniem jest błędem taktycznym oczywiście, no bo ciężkie pojazdy tam nie powinny pojechać tylko tutaj do miasta, szczególnie jeszcze jak mamy no po prostu bitwę spotkaniową, bez sensu ciężkimi <laughs> pojazdami jechać tam te bagna, naprawdę nie wiem lu-, dlaczego ludzie tak robią, ale mnie to już serio, już tyle teraz tak widzę strasznie dużo tych takich kurczę masakrycznych rzeczy, że po prostu krwawią mi oczy, jak takie coś rzeczy widzę. Ale tutaj widzę, że kolega, no niestety ta V K jest dosyć mocnym pojazdem, ale weszło dwa na cztery, także nie, statystyka jeszcze nie jest taka zła. Natomiast no nie no, bardzo po, opancerzony pojazd ta V K, no i ta V K też dziesiątego poziomu jest bardzo opancerzona, także ja chyba będę właśnie podążać, e, tutaj, e, w tą stronę. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, no to <clears throat> wiele osób tutaj, e, pytałem o zdanie, bo chciałem sobie kupić, e, T trzy cztery albo Lowa. Znaczy T trzy cztery sobie bardziej chciałem kupić, ale jednak tam coś mnie podkusiło, żeby się zapytać, e, kilku fajnych graczy, takich, e, którzy naprawdę ogarniają tą grę, czy naprawdę się opłaca, czy lepiej może Lowa wziąć. No i jak się okazało, jednak Lewek zawita w moim garażu. Zostało mi trzysta golda teraz po tej wymianie. O, teraz bardzo ładny strzał, ale jednak jest S T A, jest pie-, pewny damage i tutaj kolega go strzelił, także fajnie. To kolega w C dwadzieścia dziewięć niestety go przyblokował, ale na szczęście nic wielkiego się nie stało. No i cóż, wracając do mojego lewka. E, pierwsza bitwa była taka sobie, później no nawet już siedem fragów <laughs> zrobiłem, X D. E, ale jest to działo troszkę tak, nie wiem, może nie mam jeszcze dobrej załogi, no bo właściwie sobie teraz załogę robię, bo sobie przekwalifikowałem załogę, kurczę, na, e, E siedemdziesiąt pięć, no bo myślałem, że tej V-ki nie będę robić, ale ostatnio tak się zdziwiłem, bo grając E siedemdziesiąt pięć, natrafiłem na dziesiątki i natrafiłem na tą kurde V-kę dziesiątego poziomu, tą siódemkę, dziesiątkę i kurde nie mogłem w ogóle jej przebić w dolny pancerz, w ogóle nic, tylko ty miał ten wywiecznik na górze i to naprawdę, e, nie było do, w stanie do przebicia, do trafienia w ogóle z takim rozrzutem działa jak ma E siedemdziesiąt pięć, jednak to jest potężne działo, które dużo skupia, no i tak kurde, no za-, zainspirowałem się tym, no i tak szczerze mówiąc teraz, <clears throat> jeszcze mam chwilę czasu teraz, e, wieczorkiem, to nagram tylko aby tą bitewkę, tutaj kolega, em, Tomek pisał w komentarzu, że czeka na nią, to w sumie jak tak stwierdziłem sobie, czego nie, skoro tutaj kolega czeka na tą powtórkę, żeby się pojawiła na kanale, no to no w sumie w końcu się należy, no to i tak z zeszłego sezonu, ale jak kolega tutaj, e, był aktywny, napisał komentarz, także stwierdziłem, że czego nie, e, zróbmy to teraz, no i właśnie postanowiłem nagrać tą bitewkę w tym momencie. E, no i cóż, e, pff, przewijmy znowu, bo widzę, że znowu za bardzo się tutaj nic nie dzieje. Tutaj te czołgi ciężkie zaraz pewnie będą wyjeżdżać, e, za tutaj naszego miejsca zbiórki. O proszę, Emilek, no to jest ciężko przebić, aczkolwiek nie no, w bokiem się ustawił koleś teraz jeszcze gąska, także oj. Chyba nawet kolegi nie widzi ten Emil, także o, no bardzo ładne, udane strzały. tysiąc sto tutaj damage'a zostało zachłapane dla nas. Kolega dziwo jeszcze nie przeładowuje, o już teraz dopiero. Ale zazwyczaj tylko tylko wystrzelał i już pyk pyk. E, i już od razu zmieniał, teraz troszkę się wstrzymał z tym, ciekawe jaki był powód tego, ale to już mniejsza z tym. No i niestety tutaj kolega dostał w bok, znaczy w tył, właściwie nie w bok, tylko w tył. No, no cóż, no <laughs> To i tak tylko od Skody, także... Znaczy T trzy cztery, znaczy ja już mówię Skoda, bo to jest ta, e, kurczę, czeska e, myśl technologiczna, także... O proszę, jak się tutaj gigant wyleciał. Następny kolega na szczęście nie miał pocisku, bo już byłoby po nim. Natomiast cztery sekundy jest po nim, także w sumie... O, pyk, myk. A, że kolega bokiem wjechał. To jest problem, bo gdyby kolega wjechał przodem, to na pewno nie została moraczka, także... No to jest taka troszkę wada, ale no cóż, ma kolega jeszcze zestaw naprawczy, także można to jeszcze naprawić, ale ładny fraczek. W tym momencie już mamy pięć fragów, pięć i pół tysiąca damage'a, także no tutaj kolega y, bardzo dużo nasiepał. Pomimo tego, że tutaj widzę, że drużyna postanawia cały czas kapować, co tutaj y, nakłania przeciwników do przyjazdu do nich, no i tutaj kolega bardzo ładnie sobie <laughs> robi damage dzięki temu, e, dzięki tej presji kapa, jak to się mówi, e, profesjonalnie tutaj e, w świecie gry, no ale koledze brakuje tego jednego fraga do specjalisty. Fajnie byłoby, gdyby był nagrodzony za swoje tutaj działanie. No wtedy E siedemdziesiąt pięć ma jeszcze full H P, także kolega nie ma go na magazynek. Musi ktoś go strzelić, żeby kolega mógł tutaj teraz go objechać. Nie wiem, czy tak się stanie, natomiast tutaj może kolega... No nie, na pewno mu. Właśnie tu już piszę please sześć. Natomiast <laughs> czy, czy będzie mu to dane, bo jak wystrzela się, no to trzydzieści cztery. O! Jest szansa. Musi być ładne strzały w dupę. Piękne strzały, pewne strzały. Jest szansa, że to się uda. Oj, teraz będzie ciężko, bo już jest przód. Ale uwaga. No i proszę. Niestety. Niestety. I nie dość, że skapują, chociaż może wyjadą z kapa. Ale niestety, kurde, no widzisz, ten E siedemdziesiąt pięć to jest właśnie pojazd taki, że odbije i niestety chyba ten frag zostanie tutaj koledze e, zabrany. No ale no, no cóż, e, takie mamy realia e, w tym wocie. Także, ale może, może mu zostawią. Coś ten K W pięć strzela, starana, no taki słaby pomysł dosyć. Słaby pomysł, no i niestety zabrali koledze, niestety tego fraga, niestety nic nie, nie pomogły prośby. Niestety tutaj ten I S sześć już, niestety jakby, kurczę, jakoś kolega może gąskę postawi, jak na boku był, no to może by wtedy tutaj się udało go zniszczyć, ale niestety przód, albo golda nawet załadować można było, o, cztery pociski akurat by tutaj zrobiły robotę. Ale to nie jest i tak moim zdaniem bitwa bardzo fajna, godna pokazania. No i cóż, zapraszam teraz y, na wyniczki jakże z tej zacnej bitewki. No dobrze, tutaj widzimy, że kolega Tomek dziewiętnaście zarobił pięćdziesiąt trzy tysiące kredytów oraz otrzymał trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt pięć expa, także naprawdę bardzo fajny również wynik. Oczywiście tutaj masterkę, duży kaliber i czołgistę snajper.
Dalej mamy informację, że kolega zrobił sześć tysięcy siedemset dwadzieścia dziewięć damage'a, także nie byłem tutaj gołosłowny, mówiąc, że należy się koledze jak psu buda ten szósty frag, ale niestety team nie pozwolił na to, dlatego mamy pięć fragów i tysiąc czterysta siedemdziesiąt osiem podstawowego expa, także to też jest dosyć, e, dobry, e, wynik. No i cóż, my tu mamy w podsumowaniu jeszcze dwadzieścia pięć oddanych strzałów, e, dwadzieścia trzy strzały trafiły, dwadzieścia przebiło. No, jak znając to działo, to i tak moim zdaniem nie jest tak wcale źle, nawet powiedziałem, że bardzo dobrze. Em, kolega odbił niestety tylko tam jeden pocisk, także w sumie nic nie odbił tak naprawdę. E, bitwa trwała dość, e, stosunkowo krótko, bo tylko osiem minut. Tutaj kolega zrobił dwanaście tysięcy. No i oczywiście ten całkowity, e, exp to jest trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt pięć, tak jak już wcześniej wspominałem. Także bitewka bardzo fajna moim zdaniem. No i cóż, z mojej strony to chyba było na tyle. Zachęcam tutaj do komentowania, dania, y, lajczka, jak się komuś podobało. Oczywiście, jeśli ktoś nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam, e, również. Teraz już będziemy aktywnie tutaj coś działać na tym moim kanale. E, no i cóż, coś jeszcze tutaj muszę powiedzieć? Chyba nie. Także, e, no cóż, no to do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.